Jeżeli mówimy o Napoleonie, to każdy ma na myśli tego jedynego Napoleona I Bonaparte. Natomiast dużo osób nie zdaje sobie sprawy, że jeszcze był Napoleon II, III, IV. Natomiast dzisiaj się skupimy na Napoleonie III, ponieważ to był jedyny tak naprawdę ważny Napoleon po tym Napoleonie I, ponieważ reszta Napoleonów nie odegrała już kluczowej roli. Na początku krótki wstęp genezy. Napoleon I w 1814 roku musi abdykować po nieudanej kampanii na Moskwę, po przegranej bitwie narodów pod Lipskiem w 1813. W 1814 jest zmuszony do abdykacji na wyspę Elbę i w ten sam oto sposób przekazuje swoją władzę swojemu synowi, Napoleonowi II, i obwieszcza go, ogłasza go nowym cesarzem Francuzów. Oczywiście rząd francuski tego nie uznaje, przywracają, restaurują monarchię Bourbonów, Ludwik XVIII obejmuje władzę. Dlatego właśnie Napoleon II nie odegrał żadnej tej kluczowej roli. Warto też zaznaczyć, że on w tym czasie miał 3 lata. Napoleon I oczywiście później wraca, mamy te 100 dni Napoleona, mamy potem klęskę pod Waterloo i w 1815 mamy zesłanie na Wyspę Świętej Heleny. I tu się kończy historia Napoleona I. Napoleon II do końca swojego życia próbował jakoś gdzieś zaistnieć, żeby zdobyć władzę. Natomiast się mu to nie udawało. I po jego śmierci w 1832 roku zwolennicy właśnie bonapartyści, czyli tak zwani inaczej później monarchiści, zwolennicy po prostu bonapartystów u władzy, znaleźli nową osobę, która może starać się o przejęcie władzy, którą był właśnie Napoleon III. No ale wtedy on jeszcze nie nazywał się Napoleonem III, a dokładnie się nazywał Ludwik Napoleon Bonaparte. Był on bratankiem Napoleona słynnego I, czyli dokładniej tłumacząc, był on synem brata Napoleona I. Ludwik Napoleon Bonaparte dwukrotnie próbował przejąć władzę poprzez zamach stanu, nie udawało mu się to, a nawet musiał wylądować przez to w więzieniu. Natomiast perfekcyjnie wykorzystał moment wiosny ludów we Francji i w 1848 roku, kiedy odbyły się wybory prezydenckie na pierwszego w historii prezydenta w Europie, był to prezydent francuski, właśnie wybrano Ludwika Napoleona Bonaparte na prezydenta. W tych czasach prezydent miał sprawować władzę przez 4 lata i nie mógł mieć prawa do reelekcji, nie mógł startować jeszcze raz, aby uniknąć właśnie dyktatury. Dlatego Napoleon zdawał sobie sprawę, że jeżeli chce dłużej być u tej władzy, to musi zmienić prawo, musi dokonać zamachu stanu. I tutaj udaje mu się dokonać zamachu stanu, ponieważ rozwiązuje zgromadzenie prawodawcze, czyli tak zwany parlament, i zmienia na początku uprawnienia prezydenta, że może on pełnić swoją funkcję przez 10 lat, a nie 4.
A potem ostatecznie w 1852 roku, 2 grudnia, czyli tego samego dnia, kiedy Napoleon I się koronował na cesarza Francuzów, to Ludwik Napoleon również tego samego dnia, 2 grudnia, tylko 48 lat później, czyli w 1852 koronuje się na cesarza Francuzów jako właśnie Napoleon III. No i mamy przywrócenie znowu cesarstwa francuskiego, teraz już drugiego cesarstwa francuskiego i Druga Republika Francuska upada. Napoleon III, dlaczego jest zapomnianym? Ponieważ każdy go kojarzy tylko z jego klęski, którą na końcu sobie mówimy z Prusakami, poprzez którą upada drugie cesarstwo francuskie. Ale skupmy się najpierw na tym, co zrobił dobrego, ponieważ naprawdę był to świetny władca i gdyby nie ta klęska, to by nawet może niektórzy mówili, że więcej pozytywnego dał niż Napoleon I. Zacznijmy od kwestii technicznych. On przebudował cały Paryż. Zbudował go, można powiedzieć, na nowo. Całe te świetne, piękne ulice w Paryżu. To jest właśnie renowacja poprzez Napoleona III. Również zwiększył ilość kolei na przykład w tym czasie we Francji, mniej więcej w 1850 roku, czyli kiedy przyjmował tą władzę, to tylko było 3000 km kolei, a on doprowadził aż do 25 tysięcy kilometrów kolei. Za jego panowania dwukrotnie wzrósł przemysł francuski. Za jego panowania pięciokrotnie zwiększono ilość maszyn parowych w fabrykach. Za jego panowania poziom jakby nie rolnictwa, ale poziom liczebności zatrudnienia w rolnictwie spadł z 75% do 65%, co było pozytywne, ponieważ więcej ludzi już nie było rolnikami, a pracował w fabrykach i rozwijał przemysł francuski. Napoleon III zbudował Francję jako potęgę na nowo, ponieważ za panowania Napoleona III Francja stała się drugim najważniejszym handlarzem na całym świecie, ponieważ pierwsza oczywiście jest Wielka Brytania, a Francja po porażkach właśnie w wojnach napoleońskich Napoleona I bardzo upadła i znowu Napoleon III odbudował ją na arenie międzynarodowej. Również stała się wtedy Francja liderem wśród bankierów, stała się bogatym znowu państwem i waluta francuska była na całym świecie rozpowszechniana. Był on władcą oświeconym, liberalnym, bardzo wprowadzał liberalne prawo, liberalne konstytucje, mimo że był monarchą i cesarzem, to tak naprawdę dzielił się, można powiedzieć, tą władzą właśnie z ludem. Dużo właśnie kobiet uzyskało wiele praw za czasu Napoleona III i właśnie Napoleon III był wielkim zagrożeniem dla Karola Marksa i komunistów, ponieważ komuniści właśnie uważali, że monarchia jest zła, ponieważ jak panuje monarchia, jest jakiś władca, król czy cesarz, to lud jest uciskany, nie ma praw, nie jest liberalny, tylko konserwatywny. A właśnie Napoleon III dał przykład, że może być silna władza centralna w postaci cesarza, a prawo dla społeczeństwa liberalne i oświecone.
I to było właśnie zagrożenie dla Karola Marksa i jego idei socjalistyczno-komunistycznej. Jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, to kontynuował on politykę swojego bratanka, czyli wzmacniania, a może nawet nie wzmacniania, tylko wspomagania narodów uciemiężonych, które walczą o swoją niepodległość czy też zjednoczenie. I tak też właśnie pomógł Włochom dokonać zjednoczenia Włoch. To dzięki Napoleonowi III Włochy na nowo powstają, wracają na mapę Europy jako zjednoczone państwo. Ponieważ w 1858 roku w Plorembires spotyka się z premierem właśnie Piemontu, czyli takiego miejsca odrodzenia Włoch. To był taki ośrodek odrodzeniowy, Camillo Cavourem, tak się nazywał ten premier, i uzgodnili, że Francja wspomoże Włochom w walce ku odzyskania swoich właśnie ziem i zjednoczenia Włoch. No i na drodze stała w przeszkodzie Austria, cesarstwo austriackie, które po prostu posiadało właśnie ziemie należące właśnie pierwotnie do Włoch, czyli na przykład Lombardia, Wenecja. Z tym, że warunek był jeden, ponieważ Francja powiedziała, że pomożemy wam, ale warunek jest jeden, to najpierw musi wam wypowiedzieć wojnę Austria, my was wtedy wspomożemy. I drugi warunek, że należące właśnie wtedy do Piemontu Nicea i Sabaudia zostaną wcielone do Francji. I tak też się stało. Wojna, można powiedzieć, włosko- czy tam piemoncko-austriacka zostaje wygrana dzięki pomocy Napoleona III. Włochy później się jednoczą i mamy pełne zjednoczenie Włoch w latach 60. XIX wieku. A Francja odzyskuje Niceę i Sabaudię, zostają wcielone do Francji i tak zostały już po dzień dzisiejszy. Również za Napoleona III rozwinęła się ekspansja kolonialna Francji, m.in. Senegal, Maroko czy nawet Madagaskar były jakby pod wpływem francuskim za Napoleona III, czyli wśród kolonii również mamy pozytywny aspekt. No to mamy same pozytywy, same superlatywy. No to gdzie są te minusy? Czemu został zapomniany, czemu przegrał, czemu musiał abdykować i czemu padło drugie cesarstwo francuskie? Pierwszym minusem jest to, że w latach 1862-63 wspierał, żeby Maksymilian Habsburg objął władzę w Meksyku i powstało tam cesarstwo meksykańskie czy coś takiego. No i ta kampania się nie udała, ponieważ tam Meksykanie ostatecznie złapali tego Maksymiliana Habsburga, go rozstrzelali. To po pierwsze, ale to jakoś zbytnio nie wpłynęło, ale podkreślam to, że to była nieudana kampania jego, Napoleona III. Również kolejną kwestią jest wsparcie Polaków, gdzie dla nas jest to super fajne, ale w kontekście Francji przyniosło im same tylko negatywne skutki. Ponieważ wtedy pamiętamy 1863-64, powstanie styczniowe i konwencja Alvenslebena, która polegała na na tym, że Prusy i Rosja dogadali się, że będą robić wszystko, aby zatrzymać wspólne wpływy właśnie w zaborach na terenach Polski, czyli po prostu, żeby powstanie styczniowe, czy tam jakiekolwiek inne powstanie się nie udało, żeby Polacy nie zyskali ziem, czyli jeżeli będzie powstanie w zaborze rosyjskim, to Prusacy pomogą, jak będzie powstanie w zaborze pruskim, to Rosjanie pomogą. I Napoleon III się przeciwstawił tej koncepcji i wyrzucił Rosję jako swojego sojusznika w ten sposób. No i nawet sam Napoleon III chciał interweniować, wysłać jakieś wojska, które miałyby wspomóc powstanie styczniowe, dokładnie wspomóc Romualda Traugutta. Natomiast do tego nie doszło, ponieważ nie poparł tego ani Londyn, ani Stany Zjednoczone i Francja była taka osamotniona tutaj, więc nie podjęła żadnej decyzji. Kolejną też kwestią jest, w sumie zapomniałem wcześniej wspomnieć, bo to jest rzecz się działa wcześniej, wojna krymska, czyli między Imperium Osmańskim a Carstwem Rosyjskim. Francja tu wspiera Imperium Osmańskie, nie pozwala, żeby Rosja zajęła całe tereny cieśnin czarnomorskich, żeby miała dostęp na całym Morzu Czarnym. I tą kampanię wygrywa Imperium Osmańskie z pomocą wojsk francuskich, więc tutaj mamy pozytywny aspekt dla Francji. Również konferencja pokojowa była zwołana do Paryża w 1856 roku, więc Francja tutaj odnosiła sukcesy. No i przechodzimy do ostatniego negatywu, który zniszczył wszystko. Mianowicie Prusy dążą do zjednoczenia Niemiec, do powstania II Rzeszy Niemieckiej, Cesarstwa Niemieckiego. Otto von Bismarck wszystko robi, żeby tak się stało. Tworzy silny Związek Północno-Niemiecki, reformuje armię, silne Prusy, szuka przeciwnika do wojny, żeby się właśnie zmierzyć, pokazać swoją potęgę. I wiedział, że właśnie Francja będzie takim zagrożeniem, ponieważ Francja i Niemcy zawsze całą historię sobą rywalizowali oraz po prostu to wynikało z takiej sytuacji geopolitycznej, że i tak prędzej czy później byłaby wojna, więc Otto von Bismarck chciał to zrobić, żeby była ona z zaskoczenia. No i tak też było, ponieważ Prusy szykowały się długo na tą wojnę, a Francja niekoniecznie. I mamy spotkanie, które było pretekstem do wojny, czyli ówczesny król Prus Wilhelm I spotyka się tam, przyjeżdża do Ems, do Francji, no i debatują, kto ma zostać przyszłym królem Hiszpanii i tam dywagują o jakimś Hohenzollernie, czyli właśnie dynastii pruskiej. No i Francja się nie godzi, Prusacy potem mówią, dobrze, to my się zgodzimy, że nie będzie ten Hohenzollern, a może inny. No i całe to spotkanie miało być zawarte w takiej depeszy emskiej, właśnie z miejsca Ems, gdzie się to miało miejsce, odbywały te rozmowy. Miał być po prostu skrócony opis jakby wydarzeń rozmów. No i kanclerz Prus Otto von Bismarck skrócił tą depeszę emską w taki sposób, że wyszła ona tak negatywnie na stronę Francji, jakby to Francja była najokrutniejszym jakimś państwem, strasznie konserwatywnym, które nie wiadomo, co by tam tym Prusakom nie mówiła. I to była wielka obelga na cały świat, na Francję, która została właśnie opublikowana.
No i rząd francuski wręcz wymusił na Napoleonie III, że trzeba odpowiedzieć im na tą pogardę wojną. Napoleon III nie chciał tej wojny, ale jako że on całą swoją polityką się kierował, że kierował się tą ideą ludu, społeczeństwa, więc tak jak lud chciał, to tak zrobił i wypowiedział wojnę. A taki był cel Bismarcka, żeby to właśnie Francja wypowiedziała wojnę Prusom, a nie Prusy Francji, ponieważ pamiętajmy, że jak się kończy wojna i załóżmy Prusy by wygrały, oczywiście wygrały, to państwo, które wypowie wojnę i ją przegrywa, później jest zobowiązane do wypłacenia kontrybucji, czyli tak zwanych reparacji wojennych. I właśnie taki cel miał Otto von Bismarck, żeby to Francja wypowiedziała wojnę, potem ją przegrała i zapłaciła za to kasę. Tak też się stało. Wojska francuskie liczyły mniej więcej 300 tysięcy, a wojska pruskie połączone z wszystkimi praktycznie państewkami niemieckimi poza Austrią wynosiły 450 tysięcy. Warto wspomnieć, że wtedy armia pruska była jedną z najlepszych w Europie, zreformowana przez Bismarcka. I kluczowa bitwa pod Sedanem w 1870 roku przesądziła losy tej wojny i rząd francuski w momencie, kiedy już po prostu Francja strasznie przegrywała tą wojnę, zdecydował rząd francuski, że trzeba obalić Napoleona III. Napoleon III się zgadza, dochodzi do abdykacji i mamy usunięcie drugiego cesarstwa francuskiego i powołanie trzeciej Republiki Francuskiej. To nie pomogło wcale Francji się uratować, ponieważ i tak tą wojnę przegrali sromotnie i konferencję pokojową zwołano do Frankfurtu w 1871, na mocy której Francja utraciła Lotaryngię, Alzację, musiała spłacić 5-miliardowy dług w złocie, 5 miliardów franków w złocie właśnie Prusakom jako reparację, jako kontrybucję, oraz również Otto von Bismarck wkroczył do Wersalu i tam proklamował Cesarstwo Niemieckie, zjednoczenie Niemiec, drugą Rzeszę Niemiecką. I przez tą ogromną porażkę i ogromne zwycięstwo Niemiec każdy zapomina o sukcesach Napoleona III, ponieważ tylko to mu się wypomina. Mimo że ta wojna nie była z jego przyczyny, tylko z przyczyny po prostu ludu, społeczeństwa, rządu, który wywarł presję na Napoleonie III. No i tak wyszło. Warto też wspomnieć właśnie, jak mówię, że Napoleon III kierował się ideą ludu, kiedy jakby koronował się na cesarza Francuzów, dokonał zamachu stanu, to później przeprowadził plebiscyt, czy społeczeństwo popiera ten ruch i go praktycznie całe poparło. Warto też wspomnieć, że jak wygrał wybory prezydenckie demokratycznie, wtedy objął władzę, to zdobył aż 70% głosów, więc no, cała Francja go popierała, więc to nie było tak, że on przyjął władzę jakby wbrew ludu, tylko wszyscy go chcieli. No i Napoleon III umiera 3 lata później, w 1873 roku. I potem jeszcze jego syn Napoleon IV, liczono, Bonaparte się liczy, że może on przejmie władzę i jeszcze będzie starał się przywrócić jakiś ład monarchistyczny Bonapartych, ale tak już się nie stało. Historię Bonapartych można zakończyć właśnie na Napoleonie III. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, napiszcie w komentarzach, co ten sądzicie i wbijcie na TikToka.